Z Ewangelii według świętego Łukasza. To jest król żydowski. Napis tej treści umieścił Poncjusz Piłat nad głową Jezusa podczas ukrzyżowania. Napis umieszczony przez urzędnika cesarskiego, przez namiestnika, czyli tego, który miał pełną władzę cesarską w danej prowincji, umieszczony w trzech urzędowych językach. A więc dokument, który wydaje namiestnik w imieniu cesarza, i to dokument potwierdzający: Jezus jest królem żydowskim. Akt urzędowy dokonany przez urzędnika do tego uprawnionego w formie przewidzianej przez prawo, a więc w trzech oficjalnych językach. Ironia losu, chichot historii, że ten, który był namawiany, by zmienić tekst, by napisać, twierdził, że jest królem, upiera się, by napisać w trybie orzekającym. Król żydowski. Nie poddaje tego żadnemu głosowaniu, nie poddaje tego namysłowi, tylko po prostu stwierdza fakt. Jezus jest królem żydowskim, królem Żydów. Pytanie, które ważniejsze jest na pewno dla ciebie i dla mnie, to pytanie o to, czy jest moim królem, czy zakrólował w moim życiu i w moim sercu. Dzisiejsze święto mm, to jest bardzo dobra okazja, żeby stanąć naprzeciwko Jezusa i powiedzieć Mu wprost, patrząc prosto w Jego oczy. Jesteś moim bratem, jesteś moim przyjacielem, jesteś moim Bogiem, jesteś moim królem, jesteś moim życiem. Jesteś dla mnie wszystkim. Do zobaczenia jutro.